Słuchajcie, już się nagrywa.
Tak? Hi everybody, warm regards from the earth, from the beautiful, beautiful earth.
Witam na wspaniałej ziemi, zapraszam.
Bonjour!
Guten Morgen!
Witam wszystkich, którzy tu przybędą do nas.
Bonan matenon in night.
Serdecznie zapraszam.
Słuchajcie, jeśli odsłuchujecie to nagranie i znaleźliście te, ten film, to być może traficie tutaj na łąkę, gdzie będzie mnóstwo trawy. Chciałam Wam pokazać, co to jest trawa. Jest to taki zielony dywan ziemi. Można na niej odpoczywać, można poleżeć, urządzić piknik. Jest to naprawdę wspaniała rzecz, mięciutka, pachnąca i żyje to mnóstwo różnych zwierzątek. Oprócz tej trawy jest jeszcze inna trawka, ale o tym sza.
Jeśli do nas przylecicie, zobaczycie olbrzymie drzewa, zielone, które stanowią naturalne bogactwo ziemi. Służą ludziom do produkcji tlenu, który jest niezbędny do oddychania. Drzewa mają różne liście, zależy od jakiego gatunku. Porastają ziemię w, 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 w olbrzymiej ilości. To na przykład jest klon. Ma, kor, kora, im za starsze drzewo, tym ma bardziej poorane korę. Nie wszystkie gatunki oczywiście. Mogą być i szczupłe, te, i takie chude drzewa, i olbrzymie. Są drzewa, które mają dom, dąb może mieć pięćset lat. I to są najstarsze gatunki, okazy drzew, które my chronimy i żeby można, wszyscy mogli je oglądać.
Drodzy przybysze z innych planet, jak przylecicie do nas, zobaczycie nasze piękne kwiaty. Oto są azalie, które można spotkać wszędzie w naszych parkach, w lasach, dookoła tutaj, w różnych, różnych kolorach. Kwiatów na ziemi naszej jest mnóstwo, mnóstwo, w różnych kolorach, różnych zapachach. Kobiety bardzo lubią kwiaty. Jeżeli chodzi o miłości, o przyjaźnie, zawsze z nami będą kwiaty.
Jak przylecicie do nas na Ziemię, to być może spotkacie się z takim pięknym przykładem, jakim jest przyjaźń.
Przyjaźń dla człowieka to jest bardzo, bardzo ważne. Znamy się od wielu lat. I jak ty to rozumiesz? Przyjaźń. Co tobie daje ta przyjaźń? Nasza przyjaźń?
Przyjaźń daje mi bardzo dużo. Wiem, że mogę zawsze na ciebie liczyć, że obojętnie gdzie będę, będę chora, zdrowa, zawsze mogę wiedzieć, wiem, że pomożesz mi.
Na naszych treningach, na Nordic Walking, to my zawsze mówimy: kocham świat i ludzi. O, to jest pierwsze takie <laughs> stwierdzenie. Później kocham przyrodę, kocham moje koleżanki.
Facet to musi być do góry. Bo zawsze do góry sterczy, do góry zawsze wszystko sterczy.
O, dobrze, że jest takie intymne miejsce, więc mogę wam opowiedzieć, jak to jest z wielką miłością tu, na ziemi. Chodziłam do klubu tańca i od czasu do czasu bywał blondynek taki, który mi się spodobał. Ale on był nieśmiały i się nie odzywał, więc ja go zapytałam, jak on ma na imię. A miał motor w tamtych czasach, że zaprosił mnie, że odwiezie do domu. I tak zaczęliśmy się spotykać. Przyniósł konwalijki, wierszyki Gałczyńskiego. Całe życie, szczerze mówiąc, przetańczyliśmy, jak tylko była okazja. Zamiast się kłócić, szliśmy potańczyć. W miłości, jak jeden idzie za drugim, jak trzymają się razem, nie tylko za ręce, ale i w pracy, i we wszystkim dotrzymują słowa, nie zdradzają własnych tajemnic. Na tym polega miłość.
No jak jak przyjdzie, przyle, przyle, przylecicie do nas tutaj na tą ziemię, kochani, to oprócz tego, że się najecie, to jeszcze i musicie pewnych rzeczy spróbować. A tą rzeczą jest alkohol, a najlepsze są naleweczki. To się pije tylko trzy kieliszki, nie więcej, dla zdrowotności, bo nalewka to jest zioło, bo nalewka to jest dobroć, bo nalewka to jest dobry humor. A jak jest dobry humor, to zawsze przy tym humorze to jak się ludzie zbierają, a sobie popiją, to jest tak wesoło i zaczynają śpiewać. Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy, gorące łzy. I kolejka.
Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy, gorące łzy.
Przepraszam.
Jeśli do nas zawitacie, będziecie mieli okazję posłuchać muzyki. Muzyki słuchamy różnego rodzaju. Muzyka na pianino, Chopina posłuchacie, będziecie mogli posłuchać muzyki rozrywkowej, muzyki tanecznej, muzyki poważnej. Wszystkie rodzaje muzyki u nas są wykonywane. Bardzo ciekawie, bardzo obszernie można o tym opowiadać, można słuchać godzinami.
Jeśli nas odwiedzicie, to zapraszamy Was do teatru. Teatr to jest takie coś, gdzie jest scena, a na scenie grają aktorzy różne role. A po drugiej stronie na widowni siedzą ludzie i oglądają. I teatr właśnie wzbudza u ludzi różne emocje, śmieszy, bawi oraz można różnie reagować na widziane i przedstawiane role.
U nas wśród ludzi jest coś takiego jak taniec. Poprzez taniec możemy wyrazić swoje uczucia, otworzyć swoje wnętrze. Taniec może być grupowy, może być w parach, może być pojedynczy. Mamy różne rodzaje tańców. Od pradziada taniec był ciągle w naszym życiu. Ludzie po pracy zbierali się, tańczyli i wyrażali przez to swoje właśnie uczucia.
Przylatujcie do nas! Czekamy na was! Jak najszybciej! Nie pożałujecie! Przylatujcie!